Szukamy naszej rójki. Trochę tych balotów jest. Na szczęście dostaliśmy instrukcję, więc mam nadzieję, że szybko znajdziemy. Leszek powiedział mi, że ten rój jest wielkości piłki futbolowej. Dobra, pszczoły znalezione. Zobaczcie, jak zachowuje się rójka i co trzeba zrobić, żeby weszła do specjalnego ula odkładowego.
To właśnie jest dziecko rodziny pszczelej. Przed nami młoda rodzina pszczela, czyli rójka. Stara królowa wyleciała razem z dużą ilością pszczół po to, żeby stworzyć nową rodzinę, nowy dom. A młoda królowa została w ulu razem ze wszystkim, z jedzeniem, schronieniem i otaczającymi ją pszczołami. Cały rój otacza królową. Mogę znaleźć ją i przenieść do specjalnego pudełka, w którym ta rodzina pszczela ma się znaleźć, albo przenieść ją razem z innymi pszczołami, które ją otaczają. Czy balot słomy to dobre miejsce do przeżycia? Na pewno nie. To po prostu tymczasowy przystanek do znalezienia właściwego, docelowego miejsca do tego, żeby żyć. Właśnie teraz zwiadowczynie szukają nowego domu. Latają i szukają. I jak wrócą, to będą skakać na grzbietach swoich sióstr. Ponieważ w roju jeszcze nie ma plastra, to nie ma platformy do przekazywania informacji. Dlatego zamiast na plastrze, to zwiadowczynie skaczą na grzbietach swoich sióstr. Jeśli zwiadowczynie znalazły różne miejsca, to pytanie, w które miejsce polecą robotnice? Czy będą wybierać demokratycznie, które to jest miejsce? Otóż nie. Większość pszczół zwiadowczyń wygra. To znaczy, że w różnych miejscach różne pszczoły zaczną wskazywać różne miejsca do znalezienia nowego domu, ale te pszczoły, których jest więcej, będą przeszkadzać pozostałym zwiadowczyniom. Będą je uderzać głową, wytrącając z tańca, żeby nie mogły przekazać informacji. W ten sposób zwiadowczynie zwerbują kolejne pszczoły, które polecą zobaczyć miejsce i wrócą. I w ten sposób coraz więcej pszczół zacznie wskazywać jedno słuszne miejsce do wylotu. Kiedy już informacja zostanie przekazana wystarczającej ilości pszczół, to wtedy polecą do nowego domu. Zaczną od propolisowania gniazda, ponieważ to dzięki propolisowi stworzą szczelną barierę przeciwko czynnikami zewnętrznymi, które mogłyby je zabić. Zaraz po tym rozpoczną od budowania plastrów z wosku, które są niezbędne do życia. Zobacz, jaką gęstą siatkę stworzyły pszczoły. Jest niemal jak wełniany sweter. Mocno trzymają się siebie nawzajem. Czasami, kiedy jest pożar, to pszczoły nabierają miodu do swoich żołądków i dzięki temu zwiększają swoją pojemność cieplną i wtedy otaczają królową, a trawiący las płomień Nie dostanie się do niej tak szybko, bo potrzeba więcej energii, żeby spalić pszczoły, które zawierają duże ilości miodu w sobie. Dzięki temu rodziny pszczele są w stanie przetrwać pożary. Właśnie tutaj widzimy, jak wspaniały kłąb stworzyły pszczoły, które ochronią królową przed wszystkimi zewnętrznymi czynnikami. Znalezienie królowej nie jest takie proste. Szukam królowej, ale na razie nie mogę jej znaleźć. O! A ponoć pszczoły w nastroju rojowym nie żądlą. Skrzynka, do której włożyłem młodą rodzinę, ma ramki. Jedna ramka zawiera pokarm, a drugie są po to, żeby pszczoły miały gdzie budować swoje plastry. To właśnie w nich królowa złoży jajka. To właśnie w nich pszczoły będą składać swój pokarm, nektar i pyłek. I to właśnie na nich zwiadowczynie będą tańczyć, żeby przekazywać informacje o tym, gdzie znajdują się kwiaty. Plaster to najważniejszy organ rodziny pszczelej. Czy w tej skrzynce będzie pszczołom dobrze? Wydaje się ciasna i za słabo izolowana, bo to jest tylko skrzynka tymczasowa, tak zwana odkładówka, transportówka. Jest po to, żebyśmy mogli przewieźć pszczoły i po przewiezieniu włożymy je do docelowego domu, czyli do ula. A teraz zobacz, królowa jest już w gnieździe. Skąd o tym wiem? Spójrz uważnie na te pszczoły na wylotku.
C D siedział cały dzień w
Wystawiają odwłoki i to nie w celach ochronnych, wręcz przeciwnie, to jest właśnie w celach werbunkowych. One właśnie rozpylają zapach.
Przybliżenie to tutaj jakoś czasami
Między szóstym a siódmym tergitem, czyli segmentem pszczół, jest specjalny gruczoł, nazywa się nasonowa, który wydziela zapach, dzięki któremu pszczoły łatwiej się orientują. Tego samego gruczołu używają do wskazywania drogi lotu, no a w naszej sytuacji do wskazania miejsca, do którego mają już pszczoły wrócić. Dzięki temu gruczołowi wydziela się geraniol, który właśnie jest tym zapachem, który mówi pszczołom: chodźcie do domu. Te pszczoły, które widzicie, wydzielając zapach, wołają: hej, chodźcie już, królowa jest już w domu, możecie wracać. I pozostałe pszczoły wracają. I coraz więcej pszczół znajduje się w środku, a coraz mniej znajduje się na balocie. Zobaczcie, jak niewiele pszczół zostało na tym balocie. Pszczoły kołują w poszukiwaniu tego zapachu. Coraz więcej pszczół dołącza się do wydzielania zapachu, żeby jak największa chmura geraniolu szybko rozpyliła się, żeby pozostałe pszczoły mogły dołączyć do rodziny. Jeśli nie przyłożyłem matki razem z resztą rodziny do skrzynki, to wszystkie pszczoły wrócą z powrotem na słomiany balot. Dlaczego? Dlatego, że będą chciały otoczyć swoją matkę królową opieką.